Cześć, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku omówię ewolucję, historię i znaczenie logo Manchesteru City. Zapraszam. Manchester City, a właściwie Manchester City Football Club, angielski klub piłkarski z siedzibą w mieście Manchester. Klub powstał w 1880 roku jako St. Mark's. W 1887 roku został przemianowany na Ardwick AFC. Pod obecną nazwą występuje od 1894 roku. Dziewięciokrotny mistrz Anglii, siedmiokrotny zdobywca Pucharu Anglii, ośmiokrotny zdobywca Pucharu Ligi Angielskiej, zdobywca Pucharu Zdobywców Pucharów, triumfator Ligi Mistrzów UEFA oraz zdobywca Superpucharu Europy. Przejdźmy, Szanowni Państwo, płynnie do ewolucji historii i znaczenia znaku jednego z najbardziej popularnych klubów piłkarskich obecnej doby. To, co powiedziałem wcześniej, Państwo widzicie oczywiście całą historię tych znaków, ewolucję od 1880 roku, ale to, co powiedziałem wcześniej, klub powstaje na obrzeżach Manchesteru jako St. Mark's, czyli klub Świętego Marka, i pierwszym znakiem jest znak czarno-biały rozpisany na polu okręgu. Ten okrąg będzie towarzyszył klubowi aż do dziś. Oczywiście będą również zmiany. Bardzo charakterystycznym elementem logo będzie tarcza herbowa, ale o tym zaraz sobie opowiemy. Ten pierwszy znak to biały krzyż, Szanowni Państwo, wycentrowany na czarnym okręgu. Państwo pozwolicie, ja sięgam wzrokiem na ekran mojego monitora, tak żeby nie pominąć któregoś ważnego szczegółu tradycyjnie. Widzimy ten biały krzyż na czarnym polu z ringiem, z okręgiem podwójnym u góry znaku napis St. Mark's, data wyśrodkowana 1880, oczywiście nawiązanie do powstania klubu, i West Gordon, czyli nazwa dzielnicy Manchesteru, w której ten klub powstał. Ten znak przetrwa do 1894 roku. I tutaj zaznaczam, te cezury czasowe będą bardzo płynne, bardzo luźne. Te znaki będą się zazębiać, Szanowni Państwo, szczególnie ten trzeci, który zaraz Państwu pokażę. I przy okazji opowiem właśnie o tych granicach, cezurach czasowych. Kolejny znak, który widzimy, to znak po pierwszej zmianie nazwy. Widzimy ten po raz pierwszy znak rozpisany na polu tarczy herbowej, dzielonej w krzyż, biało-granatowa tarcza I właśnie z inicjałami, ze skrótem AAFC, czyli Ardwick AFC. Ten znak przetrwa do 1894 roku, kiedy to powstaje ta obecna nazwa klubu, czyli Manchester City Football Club, i klub od tego roku zaczyna legitymować się bardzo charakterystycznym znakiem, czyli herbem miasta. Szanowni Państwo, to bardzo ciekawy herb z punktu widzenia heraldycznego. Pełnego blazonowania dzisiaj, czyli opisu heraldycznego, nie będę Państwu przytaczał, skoncentrujemy się tylko na tych godłach, mobiliach, które występują w tarczy herbowej, a które będą towarzyszyć historii klubu w znaku do dziś. Również w tym z 2016 obecnym znaku mamy pewne symbole nawiązujące oczywiście w linii prostej do znaku z 1894 roku. Szanowni Państwo, herb Manchesteru, miasta Manchester, to nic innego jak tarcza dzielona w pas. W górnej części widzimy kliper, czyli rodzaj żaglowca z pełnym ożaglowaniem typu fregata. Ten kliper zwrócony jest w prawą stronę heraldyczną. Przypominam przy okazji, że strony w heraldyce różnią się od tych nam dobrze znanych z życia i proszę pamiętać, że zawsze te strony heraldyczne są brane od rycerza stojącego z tarczą i prawa strona w rzeczywistości jest lewą stroną heraldyczną, a lewa strona jest prawą stroną heraldyczną. Przypominam o tym co jakiś czas, ale to bardzo, bardzo ważny element i często zadajecie mi Państwo pytania albo wręcz zwracacie mi uwagę, że mylnie podaję strony. No, ja zaznaczam właśnie z tym przyrostkiem prawa strona heraldyczna lub lewa strona heraldyczna. Ale przejdźmy do herbu Manchesteru. Widzimy właśnie ten żaglowiec pod pełnymi żaglami i w dolnej części trzy charakterystyczne pomarańczowe pasy na czerwonym polu herbowym. Te trzy pasy to oczywiście nawiązanie do trzech głównych rzek Manchesteru. I tutaj bardzo ważny również element tego herbu, czyli dewiza. Dewiza, szanowni Państwo, która składa się z słów łacińskich concilio et labora. W luźnym tłumaczeniu moglibyśmy powiedzieć mądrość i wysiłek lub rada i praca. Herb miasta Manchester będzie towarzyszył identyfikacji wizualnej klubu do 2011 roku. On nawet dziś jeszcze jest wykorzystywany w różnych obszarach marketingowych. Jest jeszcze jeden element tego herbu, który jest wykorzystywany do dziś, to właśnie ta czerwona róża Lancashire, symbol przynależności miasta Manchester do historycznego hrabstwa właśnie Lancashire, szanowni Państwo. Ta róża zostanie zaimplementowana w kolejnych znakach, zastąpiona, można powiedzieć, czy zastąpi te trzy pasy, ale o tym za chwilę, ale to bardzo charakterystyczny element tego herbu, który będzie widoczny nawet na koszulkach, dzisiejszych koszulkach klubu z Manchesteru. W latach 60. pojawi się Znak, który powraca do logo rozpisanego na polu okręgu. Widzicie Państwo tutaj tarczę herbową z uwspółcześnionym wizerunkiem herbu. Tarcza herbowa oczywiście w kolorach czerwono-żółtych, ta fregata, clipper nabiera również złotego koloru na białym tle. Szanowni Państwo, używam nomenklatury heraldycznej złotego, nie żółtego. Jak Państwo obserwujecie mój odcinek, to wiecie, że w heraldyce nie ma koloru żółtego, jest złoto i nie ma koloru białego, jest srebro. Ten znak oczywiście na polu okręgu, niebieskim okręgu z obrączką, białą obrączką z napisem czarnym napisem Manchester City FC. Ten znak przetrwa dekadę do roku 1970, kiedy to zostaje zastąpiony logo odświeżonym, tak naprawdę również na bazie tej tarczy herbowej. Widzimy, że fregata nabiera troszeczkę innego wyrazu, ale pozostaje w kolorze żółtym, może bardziej pomarańczowym. W różnych interpretacjach tego herbu mamy różne kolory, ale to co najważniejsze, zmianie ulega obszar tego centralnego koła. To koło z koloru niebieskiego zmienia się w pole białe, a niebieski kolor trafia do tego okręgu, do ringu zewnętrznego, szanowni Państwo. I złoty pozostaje również napis, może nie pozostaje, tylko zmienia się napis z nazwą klubu Manchester City FC ze skrótem. Bardzo dobrze zaprojektowany znak, jeden z moich ulubionych. Ten znak przetrwa tylko 2 lata, kiedy to zostaje zastąpiony bardziej transparentnym, bardziej wyrazistym. No i to co ważne, właśnie tutaj te trzy pasy symbolizujące rzeki Manchesteru zostają zastąpione tą czerwoną, bardzo charakterystyczną różą Lancashire. Ta róża nabiera kolorytu, ona dodaje takiej świetności, nowoczesności temu logo z 1972 roku, a zarazem zawiera bardzo, bardzo transparentne nawiązanie do historii miasta, do historii heraldyki miasta, do właśnie tego znaku, który będzie towarzyszył, heraldycznego znaku, czyli herbu miasta. Bardzo ładny ukłon. Oczywiście pozostaje fregata, złota fregata pod pełnymi żaglami. W tym wydaniu na niebieskim polu to pole herbowe łączy się z polem okręgu, wycentrowanym polem okręgu. No i w tym wydaniu herbu, który przetrwa 4 lata do 1976, powraca klub do białego ringu z nazwą klubu Manchester City FC. Szanowni Państwo, na początku lat 80. klub odświeża ten znak. Niektórzy twierdzą, że to jest jeden i ten sam znak, ale tutaj dochodzi do pewnych różnic, szczególnie różnic w obszarze W obszarze tego klipera, tej fregaty widzimy tutaj pewne drobne plastyczne poprawki, również w obszarze tej róży, czerwonej róży Lancashire. No i ten znak będzie towarzyszył piłkarzom z Manchesteru do 1997 roku, kiedy to klub postanawia zmienić znak i to diametralnie. Dochodzi do rewolucji, bo tarcza herbowa zostaje oparta o rozpiętego złotego orła, orła patrzącego się, szanowni Państwo, w zachodnią stronę. Nad orłem trzy złote pięcioramienne gwiazdy symbolizujące dotychczasowe sukcesy klubu. Oczywiście tarcza herbowa nawiązująca do linii prostej, do tarczy herbu miasta, ale z pewnymi korektami, bo widzimy, że tutaj ulega przede wszystkim zmianie obszar kolorystyczny. Mamy trzy pasy nawiązujące do trzech rzek, ale białe pasy na niebieskim lub błękitnym polu. Oczywiście złota fregata na niebieskim polu i to wszystko uświetnione szarfą z dewizą, szanowni Państwo, Superbia in Proelio. W wolnym tłumaczeniu powiedzielibyśmy duma w walce. I ten znak przetrwa do 2016 roku. Ten znak był bardzo dobrze odbierany przez grupy kibiców The Citizens. Kibice się z nim utożsamiali. Kiedy dochodzi do informacji w grudniu 2015 roku, że klub zmienia swoje logo, no kibice niechętnie przystają, szanowni Państwo, na tę informację, ale już w lutym 2016 roku dochodzi do oficjalnej zmiany i widzimy powrót do logo rozpisanego na polu okręgu. To jest ten znak, który przyświeca mojej koszulce, szanowni Państwo, i widzicie Państwo bardzo dobrze zaprojektowany znak, może bardzo dobrze odświeżony znak, bo nawiązujący oczywiście do tych wszystkich wcześniejszych symboli, ale uwspółcześniony, unowocześniony, także rozpisany naprawdę zgodnie z nowymi trendami. Jeden z lepszych, ja już powiedziałem w jednym z odcinków na kanale Herby, Flagi, Logotypy, że to jest jeden z lepiej zaprojektowanych znaków wśród klubów piłkarskich, jeden z moich ulubionych zarazem. No i cóż widzimy? Oczywiście centralną częścią jest tarcza herbowa, to również ukłon do tych wcześniejszych znaków heraldycznych. Piękny złoty kliper pod pełnymi żaglami na białym polu w tym wydaniu. No i oczywiście w dolnej części tarczy, tarcza dzielona w pas, szanowni Państwo, w dolnej części trzy błękitne pasy na niebieskim, jasno-niebieskim polu. Oczywiście to nawiązanie, przypomnę, do tych trzech rzek Manchesteru i czerwona róża Lancashire, znak, który będzie towarzyszył klubowi do dziś, bardzo charakterystyczny znak. I tutaj bardzo fajnie pogodzono te trzy pasy z tą różą, bo to po raz pierwszy, można powiedzieć, wydanie herbu, gdzie te dwa symbole, czyli te trzy pasy i ta róża jest w zgodzie rozpisana graficznie i bardzo dobrze się komponuje. Ta tarcza jest wpisana w okrąg, okrąg wewnętrzny niebieski, a nad tym okręgiem oczywiście góruje ring granatowo-biało-niebieski, szanowni Państwo, z nazwą Manchester City. Klub od 2016 roku rezygnuje ze skrótu FC, ale dodaje, szanowni Państwo, po raz pierwszy datę powstania klubu już pod nazwą Manchester City. Proszę zwrócić uwagę, nie 1880, a 1894. Taka ciekawostka. Pewne złamanie pewnej ciągłości. Niektórzy nawet zarzucali, dlaczego klub Manchester City nie utożsamia się z tym St. Mark's, który powstał w 1880. Troszeczkę za wiele to tłumaczono, postanowiono jednak uwypuklić tę datę, czyli ten rok, kiedy powstała, czyli kiedy klub został przemianowany właśnie na Manchester City Football Club. To tyle, szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam na kanał Herby, Flagi, Logotypy, gdzie w zakładce ze znakami sportowymi dużo treści z brandingiem sportowym, nie tylko piłkarskim, bo omawiam, można powiedzieć, cyklicznie logo klubów amerykańskiej ligi koszykówki NBA. Trafiają się odcinki również z zawodowej ligi hokeja na lodzie amerykańskiej NHL, szanowni Państwo, ale są również odcinki organizacji sportowych, takich jak chociażby flaga olimpijska, jeden z najlepiej odbieranych symboli sportowych na świecie. Ten odcinek od wielu, wielu miesięcy bardzo wysoko właśnie w zakładce ze znakami sportowymi. Tam znajdziecie Państwo na pierwszym miejscu oczywiście opis logo, bardzo kontrowersyjnego logo klubu Radomiak Radom. Poza tym odcinek o logo klubu FC Barcelona, odcinek o logo Realu Madryt. Znajdziecie Państwo również coś dla sympatyków Premier League angielskiej, odcinek o historii ewolucji i znaczeniu logo Arsenalu Londyn. Jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!